Dobra, to F pięć.
Siemanko, tutaj Bosman, a tutaj jest ze mną Stejker, nagrywamy.
Tak. Czekaj, jeszcze nie zacząłem, jeszcze nie zacząłem. Dobra, no, cześć, siema.
Dobra, no to Adam teraz zaczął, ja teraz.
Tamten bób y, to jest... Y, ten.
I nagrywamy Herobrine Chamber.
Dobra, F pięć.
Tam jest Herobrine właśnie.
How dare you enter my chamber?
Wcześniej, wcześniej ja to sam nagrywam, ale trochę przeklinałem, a teraz będzie spokój, chillaucik.
Tak, y, jeszcze nie znam angielskiego, więc nie wiem, co będziemy robić.
Ja ci, Adam, będę mówił, bo ja znam angielskie, hehe.
Dobra.
Uczę się, hehe.
Czekaj, wydaruj, start, okej.
Let's baby. Jump to the lava. Wow! Mam punkta.
Ła. Ja... E, ja też.
Paintball.
A tak, Paintball jest zły. A nie, jesteś po drugiej stronie.
To ty jesteś ze mną? O, się uważaj.
Nie, jestem po drugiej stronie. A nie, to ty, dobra.
Zabiłem go.
Dobra, mamy po dwa punkty. To to jest, a suma.
My się nie bijemy.
Suma, tak?
Nie, P V P. Głupio, bo tylko w trzy osoby gramy.
Dobra. Cztery.
Trzy.
Aha.
Da, ja cię zabiję.
A teraz my.
E.
A, zabiłem cię. Co robimy?
Na samą górę musimy wejść.
Aha. A już przegrałem.
Uważaj na T N T.
Dobra, ja mam dwa po trzy.
P V P.
A. A teraz... To jeszcze.
Sera.
Ej.
Sera, sera. O, ty chamie jeden, zabiję cię.
A, padłem.
Hit the target.
E, gdzie on jest tam?
To ja tak sztywno, że w trzy osoby. <laughs>
Cztery punkty. Było sześć.
Znów na jednego, rozumiesz?
La. Co to jest?
A, a, kowadła spadną ci na głowę i spa y, przegrałem.
A, wygrałem.
Sklep, sklep.
A, to.
Gościu chce sobie zrobić patrz. Tu, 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 tu. Oj, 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 oj!
Jezu, proszę, sam wpadłem swoje.
Trzeba go wykopać za to, że... O Jezus, wygrałeś!
A, sam, sam wpadłem. Ahaha.
Wstyd.
Co to?
Sumo.
Sumo.
A tam co ciągle mnie? On cię bije!
No bo ja jego wceluję, a w ciebie, ciebie przez przypadek tak.
Adam!
A, wygrałem.
No dzięki.
Proszę.
Teraz iść ci nie będę podpowiadał.
Dziękuję. A, musimy ściąć. Co mam ściąć? Co mam ściąć?
Drzewo.
Jakie? A. A, dziesięć punktów, dobrze. Kurde, myślałem, że się jeszcze, jeszcze. Co to?
Co?
A, a. Co to jest?
Jak to się robi? O co chodzi?
Musisz zbudować. Kurde. E, tego.
Nie ogarnąłem, a ty?
Ja zrobiłem.
A co to było?
E, to takie, co w górę, co promień w górę wywala.
Kur... Adam! Ham jesteś!
To takie, co promień w górę wywala, musiałeś zrobić.
Adam, zremisujmy to! Wtedy będziemy na podium.
Nie, to ja będę na podium. Żartuję. Dobra. Następnym razem ci się dam.
Aha, i o co chodzi.
Co?
Kurw. Nie rzucaj.
Aha, teraz target. Dlaczego?
Wtedy będziemy mieli ten sam punkt.
Nie trafiłem.
Wygrałem tamto.
Białe. O nie, ja wygrałem.
Co?
Ja wygrałem.
Ja wygrałem tamto.
Ej, to jest to. Zaskoczyłem.
Ale bez kitu, daj mi tu może... Dobra. Gramy, gramy.
A, dostałem. Wiesz, że wygrałeś. Co to? A. A, T N T, tak? Coś jak T N T Run, tak? Nie! O, dobra.
Kurwa, Adam. Chamie.
Aha, ledwo.
Bierzemy go, typku.
Chamy. A dobra, i tak wygrałem już. Z kim jestem? Z tobą.
No bij go.
A, trafiłem. Dla mnie za dużo tych kowadów jest.
Nie wrzucimy tego na YouTube'a.
Dlaczego?
Znaczy, o, nagramy od nowa.
Dlaczego?
No, to jest takie trzy, trzy osoby, no wiesz.
Eee, a ja i tak to rzucę. Żeby było, że jestem lepszy.
No to dobra, to ja wrzucę następny z tego, okej?
Dobra. Co teraz? Aha, znowu kowadła. Dobra, wędka. Nie, łuk. Sorry, łuk. Good job, steak. A, zremisowaliśmy. No, Jungle.
<laughs>
Kto wygrał? Ja, ja i ty, tak?
Mhm.
A, piątka. Dobra, tylko piątka szybko.
A ten gościu umrze chyba. Nie żyje ten gościu.
A ja sobie skoczyłem do lawy. Czekaj, gdzie to było? A chciałem tam skoczyć, wiesz.
Ale
Dobra, to był